Alarm.
Tak.
Free, brawo, wow, ale super piesek. Szukamy dalej. Alarm.
Tak.
Free, super, brawo, pięknie. No super, szukamy dalej. Tam było. No szukamy dalej, ja nie wiem, czy coś jeszcze jest. Ale nie tam raczej. Dobra, idziemy tutaj. Alarm.
No.
Free, super! No,
No.
No.
no, okej, ups. Szukamy dalej, szukamy dalej. Tam nie ma nic. Pójdź, szukamy dalej. Tam było. Chodź. No chodź, chodź, chodź. Tu. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 sprawdzamy. Dobra, pusto.